No, mamy godzinę, kochani, 9:24. A zaparował mi. I kochani, zobaczcie. Matka wszystkich matek. O, Piątek ją pogonił. Piątek! Pogonił. To jest łobuziak. Pogonił ją. A ona tutaj szła za mną. Ona mnie zawsze odprowadza. Jak mnie odprowadza, to ja później jej na koniec daję saszetkę. A ten łobuziak ją gania. To jest łobuz. Zadziora. Ty, urwisie. Czemu ją ganiasz? Co? Piątek. Piątek. Czemu ją ganiasz? Co? Ty. Czemu ją ganiasz? Co? Co ona ci zrobiła? Spróbuj z moim żbiczkiem, taki cwany jesteś. Kobietę gania. No. I ze żbiczkiem spróbuję tak się poganiać. A mu żbiczek pokaże, gdzie raki zimują. Bohater. Kotkę pogonił. Niegrzeczny jesteś, rozumiesz? Gdzie ona uciekła? Chyba tutaj. Kicia! Kiciulka! To jest ta beczka, z której Julcia wychodzi. No nie ma jej tu. <clears throat> Mogła też polecieć, kochani, tutaj. Zaraz zobaczymy, czy tutaj jakieś kotki są.
Kicie, kicie, kiciulki. <clears throat> Bambuś. Kicie, kicie. Kiciulki. No, nie widać. Nie ma. Nie ma, gdzieś uciekła. No one tu znają te swoje zakamarki. Dziury, wiedzą, gdzie się schować. W razie czego. I co, brutalu? Co? Piątek. <coughs> Bo kota popędziłem. <laughs> Zdezorientowany Piątek. Nie wie, co jest grane. No tak. No wyszła. Chodź, kicia. Chodź, kiciulka. Chodź, Maśka. Chodź. Chodź, kicia. Chodź. Chodź, dam ci jeść. Chodź. Kici, kici. No. No chodź. No wyszła do mnie. Ale niech nie pójdzie chyba. Dalej. No dobra. Może przyjdzie później.